W cieniu nocy, gdzie panuje ciemność, wyłania się sylwetka okryta bólem. Znak Zorro, zamaskowany strażnik, obrońca niewinnych, obrońca ziemi. Pod łagodnym blaskiem księżyca stoi sam. Jego serce wypełnione odwagą, jego duch silny. Z niezrównaną szybkością wskakuje do walki. Latarnia nadziei, odpędzająca strach. Trzask bicza rozbrzmiewa w nieruchomym powietrzu. Dźwięk sprawiedliwości, donośny sygnał uczciwości. Walczy za tych, którzy walczyć nie mogą. Za prawdę i słuszność stanie prosto. W sercu nocy, pod łagodnym blaskiem księżyca, wyłonił się cień z sekretami, które znał tylko on. Jak znak Zorro, widok, którego nigdy nie zapomnę. Symbol sprawiedliwości, bohater, którego jeszcze nie spotkaliśmy. Bohater, którego jeszcze nie spotkaliśmy. Bohater, którego jeszcze nie spotkaliśmy. Na jego piersi godło śmiałe i wyraźne. Lis, miecz, list, znak, który przynosił radość. Strażnik prawdy w płaszczu ciemności, ochrona niewinnych przed najokrutniejszym rekinem. Jego oczy błyszczały jak gwiazdy na niebie, odbijając odwagę, męstwo, które kłamią. Szybkim, cichym krokiem wydawał się tak boski rycerz w czarnej zbroi, latarnia czasu. Mieszkańcy szeptali, ich serca przepełnione były strachem, lecz gdy przybył Zorro, ich lęki zostały zaprowadzone. Do twierdzy tyrana odważył się wkroczyć pojedynczy człowiek przeciwko uciskającemu potomstwu. Szybkim cięciem bicz przeciął powietrze, złoczyńca został pokonany, jego panowanie obnażone. Zorro, zamaskowany mściciel, powrócił do nocy, pozostawiając nadzieję i wypędzając strach. To legenda, która wędruje w mroku, której czyny nas inspirują, której ducha przyjmujemy. Pamiętaj o Zorro, znaku na jego piersi, bo dopóki istnieje zło, będzie ktoś, kto je stłumi.